Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z tematem, który pewnie będzie się przez długi, jeszcze długi czas przewijał na moich w ogóle social mediach, czy wszędzie, gdzie się pokazuje w internecie. Z racji tego, że też tutaj dostawałam takie komentarze, mówię, to jest w sumie ciekawy temat, który warto poruszyć, ale oczywiście jak jesteście tu pierwszy raz i pewnie nie wiecie, bo jeszcze nie widać tego aż tak bardzo, odchudzam się, jestem na redukcji, w końcu w takiej pełni świadomej, naprawdę są już sukcesy, idzie to dalej. Więc jeżeli jesteś ciekawa, jesteś ciekawy właśnie jak mi idzie i jak mi będzie szło za miesiąc i czy schudnę, czy nie, no to zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału. Oczywiście jeżeli masz tylko ochotę, chcesz się podzielić swoją opinią, to słuchaj, komentarze są dla Ciebie. Ja bardzo lubię tam z Wami podyskutować, lubię sobie porozmawiać. Po to też jest ten kanał, żebyśmy mogli sobie podyskutować o takich rzeczach, które mam wrażenie, że nigdzie indziej trochę nie ma jak o tym porozmawiać, nie ma miejsca na to, więc kulturalnie zapraszam oczywiście do komentarzy. TikTok, Instagram, różne inne rzeczy znajdziesz też w opisie. Robię live na TikToku, więc jak chcesz sobie na żywo ze mną pogadać, no to masz tam okazję, zapraszam. Ale przechodząc do tematu, przede wszystkim, no jak ja mogę udzielać rad na temat odchudzania, skoro przecież jestem gruba? No i teraz tak. I oczywiście dla kogoś, kto jest pierwszy raz, no okej, dobra, no tak, jestem gruba. Natomiast schudłam już ponad 6 kilo, w zasadzie to już na ten moment, gdzie jeszcze mam te dni, ważę 120, więc jest już waga się tam waha, 119, coś tam, coś tam. Więc generalnie ze 127, 128 w zasadzie spadłam na 120, więc myślę, że już co nieco mogę powiedzieć o tym, co mi pomaga w redukcji, co nie, co wiem, że działa, co nie. Czy to jest dużo? Zależy, z której strony patrzysz, ale generalnie myślę, że to nie jest mało. Zgubienie 6-7 kg, w zasadzie 7-8, to jest niezły wyczyn i generalnie nie jest to takie hop-siup, nie jest to takie proste, nie jest to takie łatwe, więc myślę, że mogę coś w tym temacie powiedzieć. I czy jestem gruba? Jestem, bo generalnie byłam bardzo gruba, więc nadal jestem gruba. Jak schudłam prawie 10 kilo i jakby tak będzie przez jeszcze pewnie długi czas, ponieważ no, chudnięcie wymaga czasu i cierpliwości i to nie jest coś, co się dzieje w jeden miesiąc, to nie jest coś, co się dzieje w tydzień, z racji tego, że ja naprawdę muszę schudnąć dużą ilość kilogramów, więc właśnie komentarze, które mówią, no jak w ogóle możesz dawać porady a propos diety, skoro jesteś gruba? No tak, no ale byłam grubsza, jestem chudsza, więc idę wciąż w dół, więc myślę, że się to sprawdza. Ja też głównie tutaj nie ten kanał skupia się gdzieś tam oczywiście na wadze, na chudnięciu, czy na rzeczach dookoła w ogóle bycia plus size i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie są jedyne rzeczy, które tutaj się pojawiają, ale to jest gdzieś tam ważne. Ja nie kłamię, że ja się czuję fantastycznie w swoim ciele i ja nie zamierzam schudnąć. Chcę schudnąć dla zdrowia, dla lepszej kondycji, też właśnie pracuję nad kondycją.
Jakby jest dużo rzeczy, które chcę, ponieważ otyłość to choroba i ja to często powtarzam, ja nie udaję, że tak nie jest, więc chcę się z niej leczyć. Ale przecież no nie mogę dawać takich porad, no bo przecież jestem gruba. I to jest chyba najgorsze, co można generalnie powiedzieć, no bo to jest głupie trochę. Bo jak będę już szczupła i będę już wyglądać tak, jakbym mogła powiedzieć coś o chudnięciu, no to wtedy tak, to wtedy mogę powiedzieć, no bo wtedy jestem chuda, więc mój wygląd równa się mój autorytet w tej kwestii. Tak? No chyba tak. Chociaż to jest tak niepoważne, bo jeżeli będę stosowała te zasady, które stosuję teraz i one działają, działają i będę je stosować przez najbliższy, nie wiem, rok, dwa, trzy, kiedy tam schudnę i będę mówiła te same zasady, tylko będę szczuplejsza, to czy to realnie coś zmieni w tym, że te zasady działają? No nie. One będą po prostu działać. Czy ja ważę teraz 120 kilo, czy ja ważę 80, czy 70, czy ile tam. Tak? Bo to, że w ogóle na przykład ważę 80, ale to jest wciąż nadwaga, ale już wyglądam szczupłą, to mogę mówić o chudnięciu, ale dopóki schudłam 7-8 kg, no to jeszcze nie mogę się wypowiedzieć, bo przecież nie mam wystarczająco szczupłego autorytetu. I mam wrażenie, że w ogóle my jakoś tak jako ludzie trochę to jest głupie i to jest narzucone przede wszystkim przez kulturę, że no nie możesz na przykład, nie wiem, masz krótkie włosy, to nie możesz mówić o tym, jak pielęgnować włosy. Nie? Jest coś takiego, że my podświadomie jak widzimy dziewczynę, która ma włosy do pasa, takie długie, no to przecież ona wie, jak te włosy pielęgnować, bo urosły, bo ma długie włosy. Ale jak ma krótkie, to już przecież nie może nic na ten temat wiedzieć. Bo przecież ma krótkie, to pewnie nie wiem, nie może zapuścić i nosi krótkie, no cokolwiek. Tak? No tak to, tak idziemy taką logiką. I jeżeli, nie wiem, ktoś ubiera się w konkretny styl ubierania się, no to nie może mówić ogólnie o stylu jakimkolwiek, ponieważ przecież no, ubiera się w jednym konkretnym stylu, to nie może mówić o innych. Nie? Bo przecież nie może. Bo ubiera się w tym konkretnym, więc nie ma prawa mówić o innym stylu. No, to jest logika, która jest totalnie głupia. Albo, no nie wiem, no ze wszystkim. Tak naprawdę można to przełożyć na dosłownie wszystko i to jest tak głupie podejście, no bo to nie jest logiczne. Nie wynika jedno z drugiego i ja rozumiem, że ktoś może powiedzieć, dobra, ale jesteś jeszcze gruba. No okej, ja nie mówię, że jestem chuda i nie mówię, że to ci pomoże schudnąć 50-60 kilo, a ja jeszcze tego nie zrobiłam. Ja mówię o rzeczach, które mi realnie w tym momencie pomagają po prostu utrzymywać to tempo chudnięcia. I ja nie mówię o rzeczach, które są dziwne, które nie są potwierdzone niczym. Ja bardzo często mówię o rzeczach, które są podstawowe i o rzeczach, które my wszyscy dobrze słyszymy, dobrze znamy, ale z wprowadzaniem ich w życie jest trudniej i mówi ci to osoba gruba, która wprowadziła i już zrzuciła trochę, no nawet nie trochę, no myślę, że to nawet dużo. Ale oczywiście są komentarze, które twierdzą, że nie, że schudnięcie takiej ilości kilogramów to jest nic. Ale to już z tym zdaniem nie będę polemizować, każdy ma prawo oceniać jak chce. Natomiast ja uważam, że mało 7-8 kg to nie jest mało i to naprawdę nie jest mało. Dla niektórych to jest dość duża <laughs> część ich ciała, natomiast u mnie tego aż tak nie widać. Gdzieś tam widać pewnie po twarzy, że jest smuklejsza, bo ja widzę siebie i widzę, że faktycznie gdzieś tam jest to widoczne, jak tak się przejrzy na przykład filmy, nie wiem, z grudnia, ale generalnie no przecież no nie mogę Wam mówić, no przepraszam, że mówię, co mi pomaga w chudnięciu, bo nie mogę, no bo jestem gruba i ja nie mogę. No ale jak tak na serio, możecie dać znać, co Wy na ten temat sądzicie, bo tam zdania były podzielone pod tymi filmami. Ja sobie zdaję sprawę, że to może być dla kogoś dziwne, trochę inne, że może się zastanawiać, ja to rozumiem, natomiast warto po prostu przejrzeć trochę bardziej ten kanał niż na przykład jeden film i sobie sprawdzić, nie? I zweryfikować. I tak jak mówię, możecie sobie zasubskrybować i mnie rozliczyć za miesiąc, za dwa i sprawdzić, ej, przytyłaś, schudłaś, co jest. Ja aktualizację wagi będę wrzucać pewnie pod koniec tygodnia, z racji tego, że po prostu kończą mi się te dni i muszę poczekać, aż mi woda z organizmu zejdzie i to jest standard. Ja na przykład naprawdę mogę się ważyć tylko raz w miesiącu, to jest tydzień po moim okresie mniej więcej i wtedy wiem, ile ważę naprawdę, bo tak to się zaczyna. Ja mam później tydzień po okresie do półtora tygodnia, może do dwóch jest ta waga właśnie taka, jaka jest naprawdę, a później zaczyna się zbieranie wody w organizmie, a później ta woda schodzi i tak ciągle, i tak ciągle. I niezależnie ile wody piję, to dzieje się po prostu tak u mnie to działa z moimi hormonami, jeśli chodzi o zbieranie się wody. No niektóre kobiety tak mają, inne trochę mniej, inne bolą inne rzeczy, no jakby każda z nas jest inna i gdzieś tam to się zdarza jakiejś części kobietom. Więc generalnie ja jestem świadoma, że ja jeszcze jestem spuchnięta, faktycznie to widzę, bardzo widzę na przykład po palcach i po pierścionku, po mojej obrączce, że po prostu widzę, że schodzi trochę gorzej, że trzeba się bardziej gdzieś tam, wiecie, że jakby nie zejdzie tak od razu. I ja wiem, po tym widzę, I nie przeskoczę tego, po prostu nie przeskoczę, tak to wygląda w tym momencie i nic z tym nie zrobię, szanowni Państwo. Więc za tydzień możecie sobie zajrzeć, zobaczyć, czy powiedziałam, ile ważę obecnie, czy nie. No, na pewno będzie ten film, myślę, że w piątek, w sobotę może, w sobotę będzie ten film, więc serdecznie Was zapraszam, tak jak mówię, kliknijcie sobie dzwoneczek obok subskrypcji i wtedy będziecie dostawać powiadomienia o każdym filmie, więc serdecznie Was zapraszam. Jeżeli Wam się podobała taka tematyka, to zostawcie łapkę w górę. I mam nadzieję, że po prostu podyskutujemy pod tym filmem na ten temat. Myślę, że to jest ciekawe, więc serdecznie Was zapraszam, zachęcam. No i co, kochani, widzimy się w następnym filmiku. Pa!